No musisz wyjść no, w takiej sytuacji, k***a, wyjechać go zapierdolić, no.
Ja wziąłem wam pysk.
Tak? Co powiesz o tym na przykład? Widzisz to?
Dobra, bo jest siedem, to nie trzeba.
Ej, co?
Będę jadł stolec. Fajnie?
Paka przed anarchią.
<laughs> Co ty powiedziałeś, debilu?
Under! Dobra.
Marian, przeczytaj na czacie.
Dobra, w chuj.
Aha.
Będę jadł stolec.
O.
Fajnie?
Paka przed anarchią.
<laughs> Co ty powiedziałeś, debilu?
Under!
No oczywiście, że mi wyjebał, że
Nice. Siemanko drodzy widzowie, dzisiaj chciałbym wam przedstawić monitor od firmy Samsung Odyssey trzy D. Jest to epicki monitor, który przeniesie was poza granice rzeczywistości. Najważniejszą cechą tego monitora jest obsługa technologii trzy D bez okularów i naprawdę robi to przeogromną różnicę. Głębia obrazu jest naprawdę niesamowita, ponieważ postacie, jak i obiekty wyglądają tak, jakby wychodziły one z waszego monitora, dzięki czemu jeszcze ja bardziej byłem zafascynowany i zanurzony w świecie rozgrywki. To zupełnie nowe doświadczenie, dzięki czemu już od pierwszych minut zwykły gameplay staje się czymś niesamowitym. Do tego ten monitor posiada funkcję konwersji wideo z dwa D do trzy D przy pomocy A I, dzięki czemu możesz oglądać ulubione treści w trzy D. A dodatkowo grając na tym monitorze macie widzowie niesamowity wzmacniacz imersji, ponieważ monitor Samsung Odyssey trzy D tworzy niesamowitą i wciągającą atmosferę, dzięki czemu wasz gameplay i wasze doświadczenia z gry stają się jeszcze lepsze. A to wszystko za sprawą oprawy wizualnej, jak i dźwiękowej, która przenosi cię w sam środek akcji. Ponieważ ten monitor posiada oświetlenie krawędziowe, które dopasowuje się do twojej rozgrywki i dzięki czemu jeszcze bardziej jesteś wciągnięty w to wszystko i grać się niesamowicie. Parametry tego monitora to sto sześćdziesiąt pięć herców, czas reakcji jedna milisekunda i obsługa A M D FreeSync Premium. Także widzowie, jeżeli chcielibyście przetestować ten monitor, który przeniesie was poza granice rzeczywistości, zapraszam was bardzo serdecznie do opisu tego filmu. Tam znajdziecie link, z którego bezpośrednio możecie zamówić monitor Samsung Odyssey trzy D. Ja, drodzy widzowie, dzisiaj przeprowadzałem testy tego monitora. Byłem naprawdę mocno zaskoczony tym, co ten monitor dla mnie jako dla gracza jest w stanie zaoferować. Także mam nadzieję, że wy też będziecie mogli go stestować, więc jeszcze raz zapraszam was do opisu i do sprawdzenia linku. To wszystko z mojej strony. Pozdrawiam.
Pierwszy.
Coś mi śmierdzi bandura tym B.
Jeszcze nie.
O.
Weź, co to jest żółty?
Będzie ekstra.
Weź ty kurwa pedofilu, stań tutaj tego kurwa tego, bo ja idę pomagać mida.
O.
Oj, to chuj, bo się wyjebał koleżka.
Boga jest. No kurwa, nie wiem, kurwa, z tymi diglami.
Akcja. Mid to B, smoke. Smoke to mid to B, mid to B, mid to B. Pilnuj.
Dobra, to idę się z tobą bić mida, czy nie?
Żeby nam nie, nie, pilnuj tu, pilnuj tu.
Bijmy się może.
O kurwa,
Nie ma ich.
Dobra, go.
ja pierdolę.
Jedź. Dobrze.
Kurwa, aż podskoczyłem na, na tak zwanym chair.
A, dobra, chodź.
Na krześle.
Nice.
Tak, tylko ja byłem, wiesz co, w Stanach trzy, trzy tygodnie.
Wileść, wileść, wileść.
Zapominam słówek powoli.
Daj to stary.
U mnie w Stanach.
U mnie w Stanach.
Ty!
Szybciej, bo mnie
Fajny palak, jak coś.
X D.
Jadą.
X D pepperoni peppa. Ale tam kurwa bandit.
No ja.
Roz...
Pomoc!
Fleszuję do prawej, jedź od razu, Kuba. Czy to kto jest?
Chciałem tam najd...
Ja zapad zostanę mida. Idźcie.
Na ryj.
No, popełniłem błąd, popełniłem błąd amatora.
Chciałem im bandit najda tam wkleić. Ja wyciągnąłem najda do łapy, on wyjechał akurat.
Nice.
Frajer pompka jeszcze mi wyjechał, kurwa, head and shouldersa, ty!
Gdzieś tu.
Wiesz co mówi palma do palmy?
Tak.
Zapalmy.
<laughs> Za palmę!
Możesz stać przy ścianie.
Dużo, dużo, dużo gala. Dwóch, trzech, dwóch, trzech minimum.
Jeszcze.
Jeszcze.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jest.
Dolny, plecy, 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 plecy!
Plecy, no, kurwa, odwracuję.
Gala dolna.
Paka jest.
Mógł
Patrzę galę.
Krócę longa. Ja im przyjdę w plecy zaraz. Ciosa.
Brawo.
Jeden.
Ja zachodzę już long. Mida zachodzę.
O, kurwa, chyba był gala.
On był dolny, on był dolny, on był dolny, on był dolny, on był dolny.
Walę.
Gala był.
Dolny był, kurwa, z pleców, widziałem go na radarze.
Nie no,
Gala jest i
Jest.
gala to...
słyszał też kurwa chyba stepy.
Pierdolita. Dostał coś tam z dwa hity chyba. Oj chuj.
Mid wychodzi.
Ale mi zajebał czapkę. Może to był ten z dolnego, kurwa, ten zobaczy.
Był, był.
Ładnie. Nice.
Brawo.
Brawo.
Wychodzą.
Gdzie?
Gala.
Gala.
Mid.
Gala, no.
Dolna, dolna. Mnie podpaliło.
Wychodzą, powiedziałem.
Bez Kerego Golden State.
Cio, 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 cio.
Widziałem się za Izają.
Zdążę? Nie ma szans.
Zdążysz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Smoke, smoke, smoke.
Nie ma szans.
Oj nie. Nie, nie.
O, ja bym zawahał.
To czekaj, podejdziemy razem się
Roman może stój Kuba, a ja będę grał z zebrę. I jak coś to...
Żegusa?
Gala.
B czyste, B czyste, B czyste, B czyste, B
No, no tutaj, tutaj.
Gala.
czyste, B czyste, B czyste. Celowany w dolną sto procent wariat.
Ciekawe, czy widział, jak przeskoczyłem.
Pod A? Oj, mnie spalił.
Kurwa.
Od longa będzie.
Spalił mnie, stary.
Smokuję nam longa, żeby nas nie zabili z longa.
On tak mnie będzie widział, jak coś.
Trzech gala.
Aha.
No kurwa je... Tu jakiś...
Czekaj, podejdę na zoomie.
Pod B.
Cofam.
Spod B leży.
A W P jak kałach. Kurwa mać.
Chodzą.
Short oboje?
Tak.
Nie pikuję, ta, ta, ta.
Nie, zatrzymali się.
Śpi i side, side do prawej gdzieś.
Steam.
No.
Nice. Weź A W P. Patrzę ten dolny cały czas. Mam.
trzy na pięć. Mida nie mamy.
Mogę złapać tego longa, idź Kuba na mida.
Ja
Luz jest
Podejść, podejść?
mam, ja mam mid.
za pięć.
Podejść?
Long, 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 long.
Po prawej, po prawej są bandity ważne.
Jeden był, jeden był.
Może być short też.
Cofnął dolną, dolną.
Mam.
Ta jest, gala, gala jest.
Nice, Mary. Ja trzymam galę.
Gala.
Dobra.
Wchodzi. No, kurwa patrzę, no co to kurwa jest?
Jest A W P, nie pikuje. A W P, A W P gala.
Gala będzie?
Jest zjebany.
Obi obity fujon jest.
Nice, leży, leży.
Wyszedł gale.
Raz.
Nice.
Ale jestem mocny, ja pierdolę!
Nice, Marian.
Marian, czternaście, siedem,
Kurwa!
Ale żeś się kręcił w tym B S jak gówno w dzbanie trochę zamiast się wcelować wcześniej.
bestia.
Był, był, był.
Gala.
Mida.
Daję smoka.
Gala.
Nie. Ile mu muszę najebać?
Nie wiem, gdzie jest las.
Gala pewnie. dziewięćdziesiąt pięć procent.
Kurwa, B S, B S!
Nice. Flashuję teraz mid. Uwaga.
Jest po lewej nam idzie, po lewej, po lewej.
W oknie. Małysz chyba.
Okno i na blisko do lewej.
Kurwa mać.
Teta. O, nie żyje.
<laughs> Był nam idzie.
Jest smoke brama?
Rozbił, A W P do lewej musi być.
Daj pakę, jak nie chcesz mieć. Ja podtrzymam.
Złap, złap. A, dobra, bo jest siedem, to nie trzeba.
Ej, co? Nie błysnął mu kask? Ja nie wiem, czy ja mu nie zająłem bani.
Na mid. On gdzieś na windzie gra.
O, jest smoke. Git.
Albo zaskoczył.
No, dostał.
Leży mi.
No mówię, błysnął mu kask, dlatego się wkurzyłem.
Daję mi chyba. Jest mi chyba.
No.
Biegnę, czekajcie na mnie. A.
Idźcie, ja zostaję.
Musi być B jeden.
I...
Idźcie, ja zostaję. Idźcie, ja zostaję.
B S flash? Dobra, nice.
O.
Idą C T chyba. Trzy.
Plantuj.
Trzy.
Plantuję, uwaga, tunel.
Gala. Nice.
Nice.
Ale zająłem kierę, gdzieś to rzeźnik.
Ta. Ja się zdziwiłem, bo zajęłem chłopowi, normalnie mu kask błysnął i okazało się, że dostał przez ścianę jakoś.
Le, le. Patrzę mi.
Kub, Kuba Strelo, musicie wyjść na kołachach.
Chyba w picie go cię słyszałem.
No idziemy, idziemy.
Wejdziemy.
Patrzę, patrzę.
Marian trzyma. Ja dam flesza.
Odchodzę.
Chodź Marian, podejdziesz i złapiesz nam crossa.
Dobra.
Ja mam teraz sprawdzić pierwszy od razu po lewo. Na blisko.
Flash czy nie?
Mid,
Nie.
Mit, mit, mit.
mid, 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 mid. Spokojnie, ja, ja łapię, ja łapię.
Mit.
Flashuję ci, Marian.
Nie, no kurwa, no musisz wyjść, no w takiej sytuacji, kurwa, wyjechać go zapierdolić, no.
Ja wziąłem bombę, pysk.
A? A co powiesz o tym na przykład? Widzisz to? Cały czas mid.
Będzie chciał przebić, będzie chciał przebić raczej. Przebił raczej.
Wyszedł do mida.
Nie wiem, czy go w smokach nie ma Marian.
Gala.
Może być, może być.
Gala, gala, gala.
O C T nie ma.
Gala leży.
Nice.
W smokach jeszcze raczej Marian.
Uważaj, Marian, do lewej, żeby nie wyszedł.
Ja mam C T.
Nice.
Nice.
No i last to ten pedofil z mida, no.
Mam go, kurwę!
Jezu, ale weź plecy, zabij, jak takie nerwy. Mogłem wybiec, przepraszam, Dawid, na pewno wy...
No mogłeś wybiec, no, bo on nas złapał w takim timingu chujowym.
Miałem blisko ściany, blisko.
Złap nam górę B S-a.
Łapie. Do lewej jest zabezpieczną. Leży.
Leży.
Dobra.
Gala leży.
Jest.
Jeszcze gala może być w smoku gdzieś przy mnie.
Będzie, może być ten gość.
No, nie ma.
Łapie plecy od longa.
O, plecy może być. Ale gala. Nice.
Wyjedź, wyjedź.
Walka, walka.
No do lewej, kurwa.
Wyjdźcie z bramy, wyjdźcie z bramy, wyjdźcie z bramy.
Leży.
Palę kar.
C T spierdolił chyba.
Daję C T, czekajcie.
Pali długo.
Patrzę plecy.
Daję se flesza na wyjście.
Plecy. Do gali.
Plecy?
Okuję to. A, dobra, jest.
Ja zajdę galę, ja zajdę galę chyba.
Ej, trzymasz przestrzał, Marian?
Trzymam.
Chuja.
Góra, góra!
Góra pikuje.
Nie trafiłem.
Fajkuję, do lewej będzie.
Zabezpieczną.
Palę tą bezpieczną. Ej, plecy, kurwa.
Kurwa! Jaką przeszedł?
No.
Ja p***dolę.
Cisza.
Smoke był, musiałem się z nim minąć.
Ja ale gruby łokuje.
Jeden gala. Czekaj, daj chwilę.
Ty kurwo jebana, no.
Ten A, plecy, tak?
Zamiast trzymać te plecy, to on nam w plecy, kurwa, no.
Ta, long. No.
Nice.
Miał, smoke był i on musiał wyjść timing mi, jak ja się zmieniałem smoke'a.
A mogłeś po prostu trzymać plecy, jak my longa zajmowaliśmy.
Przez bramę po prostu.
Jest flash.
Ej, czemu nam nikt nie fleszuje? Dobra, ja zostaję, ja fleszuję.
Nie, dolna może być, uwaga.
Kurwa palak. Do lewej jest.
Nie ma.
Mi leży.
Brawo.
Kuba, Kuba, Kuba!
Short, short, short.
Flasha miałem.
Nice.
Daj, daję smoka C T.
Jeden short.
<laughs> Nie wiem, jak ja go zabiłem ogólnie. Peltinozaur, dzięki. No i chuj, pierwszy mecz jest dycha.
Ja mam osiem H P.
Wyszedłem z dychy, tak.
Wyjdź pierwszy.
Idę, idę, czy.
Są jakieś pozytywy.
Cześć, galę.
Palę za side.
Uważam, że mecz wygrany. Gala.
Galę pikuję.
Macie smoki, macie smoki.
Jest shot.
Patrz, patrzcie sobie wyjście exit, albo plecy nawet jeszcze może być. Zła plecy, Marian, zła plecy. Widziałeś?
Dzięki.
Może być też.
I gala last.
Jest gala.
Nice.
Nice.
Jeb.
Kurwa!
Jebać kurwy, dobry mecz, pany.